Ogólnopolska Olimpiada Wiedzy o Unii Europejskiej Gwiezdny Krąg to projekt mający w tym roku swoją jubileuszową piętnastą edycję. Na przestrzeni lat udział w niej wzięło ponad pięćdziesiąt tysięcy uczniów z całej Polski, a dzięki wsparciu posłów do Parlamentu Europejskiego ponad osiemdziesięciu laureatów wyjechało do Brukseli na wyjazdy studyjne oraz staże. Olimpiada od początku wspierana jest przez Komisję Europejską, Parlament Europejski oraz Janusza Lewandowskiego, posła do Parlamentu Europejskiego. A wszystko zaczęło się w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Słupsku.
To jest związane z moją aktywnością wtedy jako nauczycielki, dyrektorki pierwszego L O. I to była inicjatywa, która zrodziła się w, przez, z inspiracji nauczyciela historii Mariusza Filimoniaka i ucznia wtedy drugiej klasy o kierunku historyczno-prawnym Rafała Kuligowskiego, przy absolutnie serdecznym wsparciu naszym. I ten pierwszy konkurs wiedzy o Unii Europejskiej, którym wszyscy bardziej aktywnie żyliśmy, bo to był początek naszej obecności w Unii Europejskiej, miał pełną akceptację i wielkie zainteresowanie. On był bardzo skromny, bo on tak naprawdę dotyczył tylko środowiska uczniów słupskich szkół. Natomiast potem rozrastał się i nigdy nie było przerwy. W związku z tym dzisiaj konkurs Gwiezdny Krąg jest konkursem ogólnopolskim o wielkim zasięgu, o, z wielkim poziomem wiedzy uczestników tego konkursu, z bardzo mm, częstą obecnością europosłów, którzy są autorytetami wiedzowymi o Unii Europejskiej. I wreszcie, co jest bardzo ważne dla uczestników, że nie tylko satysfakcję mają, że wiedza jest nagrodzona, ale to, że są zaproszeni w formie nagrody do Parlamentu Europejskiego, są gośćmi w Brukseli. Wielu z nich zwiedziło Brukselę, byli na wyjazdach studyjnych po kilka dni. Także mam bardzo wysoką ocenę tego konkursu, mocno trzymam kciuki za to, żeby on trwał.
Jednym z laureatów tego prestiżowego konkursu był Piotr Müller, obecny rzecznik rządu.
W tym czasie w liceum brałem udział w różnych konkursach i olimpiadach, ale to, była dosyć specy- to był dosyć specyficzny konkurs, bo też zakładał współpracę zbiorową, znaczy grupową. I to było tak bardzo fajne, bo pokazywało też, że praca grupowa jest ważna, a w wielu konkursach zazwyczaj się stawiało na indywidualność. Nie wiem, jaka jest teraz formuła tego konkursu, ale wtedy pamiętam, że oprócz tych indywidualnych wyników były też ważne wyniki grupowe całej, całego zespołu z mojego liceum. Wtedy udało się nam wygrać. Pamiętam z koleżankami, którymi byłem właśnie w jednej grupie, więc bardzo dobrze wspominam ten konkurs. Cieszę się, że w ogóle jest wiele konkursów organizowanych i te, też, że są organizowane konkursy przez Słupsk i przez słupską społeczność, bo one też później tam promieniują na całą Polskę i pokazują, że fajne wydarzenia też się odbywają w naszym mieście.
Olimpiada skierowana jest do wszystkich uczniów szkół ponadpodstawowych w całym kraju, a jej celem od lat jest popularyzacja wiedzy o systemie instytucjonalnym Unii Europejskiej, jej wartościach, a także historii integracji europejskiej. Każdy z finalistów olimpiady uda się z wizytą studyjną do Brukseli, by zobaczyć od kuchni, jak działają instytucje Unii Europejskiej. Natomiast najlepszy finalista uda się na miesięczny płatny staż do Parlamentu Europejskiego na zaproszenie Janusza Lewandowskiego, posła do Parlamentu Europejskiego. Na laureatów czekają także liczne cenne nagrody rzeczowe. Ponadto laureaci Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy o Unii Europejskiej Gwiezdny Krąg na mocy uchwały numer trzysta siedemdziesiąt dziewięć Senatu Uniwersytetu Warszawskiego z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie szczegółowych zasad przyjmowania na studia laureatów i finalistów olimpiad stopnia centralnego oraz laureatów i finalistów konkursów ogólnopolskich i międzynarodowych w roku akademickim dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące dwadzieścia dwa tysiące dwadzieścia jeden, dwa tysiące dwadzieścia jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa oraz dwa tysiące dwadzieścia dwa dwa tysiące dwadzieścia trzy otrzymują maksymalną liczbę punktów możliwych do zdobycia w postępowaniu kwalifikacyjnym na kierunkach europeistyka, europeistyka integracja europejska, kulturoznawstwo, wiedza o kulturze oraz europejska polityka i ekonomia. Szkoły zainteresowane udziałem proszone są o przesłanie formularza zgłoszeniowego na adres kontakt małpa gwiezdny krąg kropka p l do dwudziestego października bieżącego roku. Komitet organizacyjny ma siedzibę w punkcie informacji europejskiej Europe Direct Słupsk przy ulicy Partyzantów trzydzieści jeden A. Szczegółowe informacje dostępne są pod numerem telefonu siedemset dziewięćdziesiąt cztery siedemset dwadzieścia pięć czterysta czterdzieści osiem.